Witam Was serdecznie w Pogadance przy Fejsie. Tak, wracamy z tą serią, ja też wracam na kanał po przerwie, bo mieliśmy tutaj intensywny ostatni miesiąc z tym icebergiem z Heavy Raina, ale już wracamy. No i słuchajcie, jak już w Fejsie, no to <laughs> zaczynamy od Fejsa faktycznie, od Kurczaków Iwana, bo grupa się reaktywuje. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to no takie małe ogłoszonko w ogóle, czym ta seria w sumie będzie. Ogólnie Pogadanka przy Fejsie to była jedna z takich moich, no chyba bardziej też lubianych serii przez Was, w sensie dużo osób wiem, że ją śledziło, <laughs> aha, bo chcieliście po prostu siebie zobaczyć w poleconych kanałach, bądź stronach, bądź profilach i tak dalej, i tak dalej. Ale nie, no faktycznie odbiór tej serii był pozytywny, ja też bardzo lubiłam to nagrywać, więc myślałam, że fajnie byłoby powrócić do tego. To zdecydowanie byłaby ponownie taka dość luźna seria na kanale, nie działałaby ona nawet dla jakiegoś scenariusza, tak robiłam te icebergi czy wideo eseje. No i może takie na początku właśnie kwestie informacyjne, dlaczego na przykład nie ma kamerki, a we wcześniejszej wersji ta kamerka była. No powód jest bardzo prozaiczny, po prostu byłam chora, ten post <laughs> jest cudowny na początku. Grupę reaktywujemy, tak, kompletna kolekcja Złodziejczego Szańca Iwan sobie w końcu kupił. Przede wszystkim no, opieramy się teraz na zagadkach i to jest fajne, bo dużo osób się w to zaangażowało, czy to w dawanie zagadek, czy to odgadywanie, także Was serdecznie do tego zachęcam, byście również do zabawy dołączyli. No i oczywiście mamy dzielenie się swoimi bądź też innych innymi, bądź też filmikami <laughs> innych po prostu, albo też live'ami, więc jak najbardziej jest to spoko.
I haven't heard you.
No i powiedzcie mi, czy to nie wygląda jak jajo? To totalnie wygląda jak jajo. To totalnie wygląda jak jajo, to nie wygląda jak kask. No dobra, potem jak już ktoś mi powiedział, że to jest kask, no to stwierdziłam, że to wygląda jak kask, ale tak na pierwszy rzut oka to wygląda jak jajo, to wygląda jak jajo. A my przechodzimy na YouTube'a. Mamy Kamina, który wypuścił piosenki. To wydaje mi się, że po głosie jest duża, duża szansa, że poznacie, ponieważ jest to osoba, która też w ramach naszej grupy, w ramach kurczaków, no przewija się od bardzo dawna. I tutaj ta osoba poszła w robienie no, muzyki. I w związku z tym no, bardzo Was zachęcam, żebyście sobie to obczaili, a nuż właśnie jakiś utwór Wam się spodoba, a nuż właśnie to są Wasze po prostu rytmy. Mi z tych ostatnich utworów Wydaje mi się, że ten sen mi tak najbardziej wszedł. My tymczasem przechodzimy do kolejnej osoby. Słuchajcie, mamy Hektora. I Hektor tak, jego rozpakowania, które dla mnie no, są już no, iconic. W sensie, jakbym miała powiedzieć, co najbardziej lubię z kanału Hektora, no to no, rozpakowania to jest dla mnie hit. W sensie one to są króciutkie filmy najczęściej, nieraz to dosłownie w sekundach, poniżej minuty można je liczyć, ale niemniej po prostu jestem tak zafascynowana Hektorem. O, przepraszam, dobra, jeszcze jeden rodzaj filmów, no bo są jeszcze Targi Rupieci nieśmiertelne. Targi Rupieci, które również no, uwielbiam. No w ogóle poruszaliśmy już z Hektorem i z Iwanem wątek, że trzeba się kiedyś spotkać właśnie na takich targach i wspólnie się zapuścić, bo Hektor potrafi takie skarby odkryć. Plus no jest to coś, co faktycznie no naprawdę chyba tylko u niego śledzę, jeśli chodzi o YouTube i nie tylko mówię o polskim YouTube, ale też o zagranicznym, że no na chyba innym kanale nie kojarzę, żeby ktoś regularnie coś takiego wrzucał, także naprawdę ja osobiście na te filmiki cały czas czekam. To są takie proste w założeniu filmiki, ale tak mi się podobają. Właśnie wydaje mi się, że ta prostota mnie w nich ujmuje i tak jak mówię, no ta ciekawość właśnie, co Hektor znajdzie. Dodatkowo Hektor niedawno rozpoczął swój podcast, swój wraz z paroma innymi osobami, które właśnie macie tutaj na przykład zaznaczone, który również polecam. Bardzo mi się podoba ten klimat luźnej rozmowy, że nie jest to w jakiś sposób tam narzucane, nie jest to w jakiś sposób oskryptowane, jest to takie bardzo swobodne, bardzo takie naturalne w swojej formie i mi osobiście bardzo się podoba, bardzo mi szybko czas zlatuje przy słuchaniu tego podcastu, a w międzyczasie sobie coś robię, na przykład czy na laptopie, czy sprzątam, czy ogarniam sobie coś. No, bardzo, bardzo przyjemnie się tego słucha. Jeśli jeszcze nie mieliście tutaj możliwości, no tutaj mamy zapowiedź, a tutaj mamy pierwszy odcinek Ikoniczne Miasto lat 80. w modernistycznym wydaniu. A my przechodzimy do kanału Pawixa, kanału na YouTube, chociaż jeszcze Pawix ma profil na Twitchu, na którym jest niezwykle aktywny. Z Pawixem niedawno się zgadaliśmy przy okazji live'u właśnie Iwana na Twitchu i muszę powiedzieć, że tutaj również jest to content, który mnie zainteresował. Też byliśmy na live'ie świetna atmosfera. Cały czas mam wrażenie, że jest taka właśnie fajna dynamika między Pawixem a osobami na czacie, jego widzami i widzkami. No, niesamowicie mi się to spodobało. Tutaj oczywiście hasło przewodnie tej serii to jest, tej serii w sensie Pogadanki przy Fejsie, to jest to, że coś mi się spodobało, no bo tutaj pokazuję wam rzeczy, które polecam i mi się <laughs> podobają, ale nie, Pawix, mi się wydaje, że część sekretu to jest głos Pawixa. Pawix ma naprawdę dobry głos. Nie wiem, Pawix, bo w sumie nie poruszaliśmy tego tematu, czy ty w jakiś sposób ten głos modelujesz, czy robisz jakieś ćwiczenia związane z oddechem albo ze śpiewaniem, ale Jeśli tak, to pokazują na pewno swoje efekty, a jeśli nie, to wydaje mi się, że w ogóle możesz o tym pomyśleć w ramach tego, by ten głos dalej w ogóle sobie ćwiczyć. Z Pawiksem też zaczepiliśmy o wątek taki, że mam nadzieję, że skoro na live o tym powiedziałeś, no to ja też mogę tutaj powiedzieć, że planujesz nagrać Valhallę i tutaj pozwolę sobie tutaj przypomnieć moją osobę, bo gadaliśmy o tym, że jak coś, to możemy coś nagrać wspólnie w związku z tym. Ja Valhallę przeszłam i teraz wybaczcie, ale muszę się napić kaweczki. Okej, jestem napita. I przy okazji w ogóle Paweł, żeby Cię tak zachęcić, to oprócz tego, że właśnie Valhallę przeszłam, mam już podstawkę zaliczoną, mam zaliczony DLC z Irlandii i DLC z Paryża i DLC z Kassandrą i jeszcze paru innych rzeczy nie mam, ale wiem, że mnie <laughs> czekają. Ale 200 godzin Valhalli jest ponad. Natomiast też przy okazji, żeby Cię tak zachęcić, to jestem teraz w trakcie lektury, dokładnie na stronie, sobie sprawdzimy, na stronie 69. <laughs> Cudownie. Książki Leszka Gardeły, mam nadzieję, że tak to powinno się odmieniać, Magia kobiety i śmierć w świecie wikingów. W ogóle fajna książka, to właśnie o wikingach polecam, przynajmniej póki z tych stron, które póki co zdążyłam przeczytać, ale fajnie, naprawdę fajnie to wygląda. Ale Pawix rozpoczął właśnie tego awatara i to mnie o tyle ciekawi, że ja myślałam, czy by nie kupić sobie tego awatara nawet. Więc tutaj chętnie jest to seria, którą bym sobie pośledziła właśnie w ramach tego, żeby zobaczyć, co ta gra oferuje. Natomiast mamy jeszcze Twitch Pawixa i tutaj mamy chociażby stream przed 9 dni. Tak jak mówiłam, Pawix jest bardzo aktywny, ma już prawie 4000 obserwujących na Twitchu. Mi się bardzo podobają klimaty jego live'ów i tak jak mówię, serdecznie tutaj zachęcam do kontaktu ze mną, żebyśmy sobie coś omówili. Chętnie bym z tobą coś nagrała, z tobą i twoim speakerowym głosem, Pawix. O proszę, naprawdę mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Dobrze mnie słychać w takim względzie, że mój głos się już dobrze prezentuje, bo powiem wam, że w pewnym momencie było faktycznie na tyle źle, że ja głos całkowicie straciłam, a ja już dawno nie traciłam głosu w związku z chorobą, więc to było zdecydowanie ciężkie experience dla mnie. A tutaj mam kanał, który jest spoza, że tak powiem, naszego grona, natomiast bardzo bym Wam chciała go polecić, jeśli go jeszcze nie znacie. Jest to Hydra w sweterku. Jest to kanał, jak dobrze rozumiem, prezentowany przez naszą wykładowczynię na filmikach, naszą tutaj prezenterkę, ale stoi za nim, z tego co rozumiem, większa ilość osób, pewien taki zespół. Jest to kanał, który zajmuje się przede wszystkim tematem sztuki, aczkolwiek tutaj, zobaczcie, mamy tutaj temat true crime, mamy tutaj tematy mitologiczne. Bardzo mi się podoba właśnie ta forma tego, że te filmiki nie trwają godzinę, nie trwają paru godzin, nie trwają nawet tak z grubsza jakichś 40, 50 minut. One są krótkie, one są podane naprawdę w treściwej formie. Bardzo mi się to podoba, kiedy ktoś jest w stanie stosunkowo szybko i precyzyjnie o czymś opowiedzieć. Wiadomo, że to też się tyczy pewnych, to też się wiąże z pewnymi ograniczeniami oczywiście, że do pewnych jakichś detali, drobnostek nie dojdziemy, czy nieraz nie zarysujemy aż tak pełnego obrazu, jakbyśmy chcieli. Niemniej no jest to taka bardzo dobra umiejętność ogólnie w życiu, która się przydaje, ale również na YouTubie w ramach tworzenia. To jest młody kanał, tak jak możecie zobaczyć. No pierwszy filmik tutaj mamy sprzed roku. Jeśli miałabym wybrać odcinek, który już w ogóle tak wyjątkowo mi się podobał, wydaje mi się, że ta historia rzeźby strasznej jest bardzo fajna, bo jest właśnie tak przedstawiona bardzo spokojnie, no spokojnie, rozmawiamy, pokazujemy przykłady. Na stole Hedy, kurde, też mi się to podobało. No i jeszcze to spojrzenie panny Rivière, no ostatnio nawet to udostępniałam właśnie u siebie na Instagramie. Bardzo, bardzo, bardzo duży potencjał widzę w tym kanale. Jest bardzo przyjemny do odsłuchania. Przepełniony taką przyjemnością z tego, co tutaj zostaje zaprezentowane. Widać, że ludzie, którzy za tym stoją, to są osoby, które no siedzą w tym temacie, oddychają tym tematem. No to jest coś, co mi osobiście bardzo się też podoba. Uwielbiam dostrzegać pasję w ludziach, kiedy właśnie mam z nimi interakcję nawet w taki sposób, powiedzmy, pasywny, że ja na przykład oglądam ich content, no ale to da się wyczuć. To, słuchajcie, naprawdę da się to wyczuć. Przejdźmy sobie do Instagrama. Jeśli chodzi o Instagrama, to jeśli nie mieliście jeszcze szansy odwiedzić, tutaj ja Wam ją daję. Linka zostawiam w opisie. Jeśli chodzi o profil Supa, no i spójrzcie, ja właśnie teraz dopiero, wiecie, tak to człowiek jest na tej komórce, dostaje, wiecie, powiadomienia o tych właśnie najnowszych postach, ale tak teraz jak patrzę na całość strony, jaką ma to zrobione, to jest, jakie to jest aesthetically pleasing. I mam teraz takie, że tak scrolluję sobie i mam takie, o, so nice. Ale nie wiem, czy właśnie mieliście już do czynienia ze twórczością Supa, jeśli nie, to serdecznie zapraszam, zachęcam do rzucenia okiem na jego pracę i skomentowania, jeśli któreś z jego prac Wam się wyjątkowo spodobała, jeśli nawiązuje w Waszym umyśle do jakiegoś czy motywu, czy innej pracy, jeśli z czymś Wam się kojarzy, to jak najbardziej serdecznie do tego zachęcam. Sup też często na Kurczakach wrzuca linki do swojego kanału, kiedy robi live'y, które teraz są bardzo shitpostowe i rzeczy po prostu, które tam oceniamy, bądź oglądamy, bądź sprawdzamy, są po prostu cudowne, są całym jednym osobnym moodem. Ale no kurczę, no spójrzcie na to tylko, jakie to jest śliczne.
Także tutaj mamy jedno nepotyczne <laughs> polecenie, a teraz przechodzimy do drugiego, ponieważ jeśli nie znacie profilu w Witrynach Horroru, to powinniście go znać. Nie będę udawać, że nie prowadzi tego osoba, której bardzo dobrze nie znam, no wręcz jest wręcz przeciwnie, ale no nie mogę sobie tego odmówić. To nie ze względu tylko no na przyjaźń, ale też ze względu na to, że po prostu mi się ta twórczość no podoba i chcę ją wspierać również w taki sposób. To jest profil recenzencki. Pod zdjęciami w dużej mierze znajdziecie recenzje. Ostatnio też rozpoczął wywiady, tak tutaj możecie rozpoznać po zdjęciach wywiady z osobistościami ze świata horrorów. Natomiast mamy także do czynienia z jego pracami graficznymi, jego zabawami. Niezwykle wyjątkowe rzeczy się szykują w tym względzie też, wydaje mi się, że przyszłościowo. Jak widzicie, zresztą też no, to czuć już po nazwie profilu w Witrynach Horroru, mamy tutaj do czynienia z elementami strasznymi, elementami tutaj grozy. Nie jest to, powiedziałabym, profil dla ludzi o słabych nerwach, ponieważ różne rzeczy możecie tutaj przeczytać, zobaczyć, doświadczyć, ale czy warto? No, dla mnie jak najbardziej warto. Niezwykle charakterystyczny profil, utrzymany w konkretnym stylu, w konkretnym duchu. Recenzje pisane zawierają w sobie mnóstwo takiego charakteru, humoru. Jeśli porównacie recenzję sprzed na przykład 3 lat do recenzji sprzed tygodnia, to zobaczycie ten progres. Mi się wydaje, że to jest właśnie cudowne, że tutaj widać tą zmianę, widać takie świadome dążenie do jak najlepszego poziomu i to mi się bardzo podoba. No spójrzcie, jakie to jest cute. No jak można tego nie pokochać. Także polecam serdecznie. Ty drucha we mnie masz. No dobra, a teraz przechodzimy do listy życzeń. Zobaczymy sobie, co mam na liście życzeń i co mogłabym Wam zaprezentować ciekawego, co moglibyście również sobie dodać bądź zainteresować się daną grą. No i tutaj zaczniemy sobie od Steama. I tak, na pewno dodałam sobie troszkę gier z filmiku Julii Sobieskiej, tak dobrze mówię, imię, nazwisko, mam nadzieję, znanej Wam z kanału TV Gry, obecnie bardziej to znowu o niej oraz jej własnego kanału. Zrobiła jakiś czas temu materiał, w którym poleca właśnie takie gry i założenie bodajże było takie, że to mają być bardziej takie chillowe gry, które w jakiś sposób właśnie ją zachwyciły. To Lost in Vivo to nie jest akurat jej polecenie, Papers, Please nie. W Papers, Please <laughs> bardzo bym chciała zagrać, bardzo mi się spodobało The Revolution.
które mam od Iwana nawet w wersji pudełkowej. A Papers, Please dla mnie również jest bardzo interesującym projektem. The First Tree na pewno jest od niej i to Sayonara Wild Hearts również jest. I ta, kurde, ta cywilizacja piątka znowu na tej przecenie minus 87. Signalis. Signalis to jest tytuł, który chciałam powiedzieć reklamowany, ale nawet nie tyle reklamowany, co ludzie często w swoich tytułach filmików na YouTubie o Signalis nawiązują do Silent Hilla, mówiąc, że Signalis to jest taki Silent Hill z inną grafiką, że to jest coś albo współczesny Silent Hill, że to jest coś takiego. Dużo osób mówi, że ta gra się źle zestarzała, ale czy jest aż tak źle? Może nie jest aż tak źle. Mamy też to Kiwi. Mamy też Kiwi, które byłoby koopem dla mnie i dla Iwana. Bardzo przyjemna gra o dwóch, well, kiwi. Season, A Letter to the Future bodajże też jest z filmu Julki. Jest to Sifu jeszcze, które chciałabym akurat sobie obczaić. To byłoby dla mnie coś takiego nowego, trochę takie wejście ze strefy komfortu. Moja zima świnka Peppa, bo odkąd odkryliśmy tą grę z Iwanem, stwierdzamy, nie no, trzeba w końcu ją upolować, bo warto mieć taki tytuł, tak? To jest prawdziwa złota cebula w kolekcji. A w Epiku mamy Celeste, bardzo taką fajną grę, na fajnej promocji jest teraz, do 10 stycznia. Trzeba pamiętać, że jest na fajnej promocji jak coś. Mam ponownie też Sifu, mam już nie ponownie, bo wcześniej tego nie było, wcześniej wam tego nie pokazałam, mam Star Wars Jedi Ocalały, czemu tłumaczą te tytuły z tych Star Warsów nowych, nie mam pojęcia. Taka taktyka marketingowa. No ten Dying Light 2, no za stówę to już jest taka całkiem spoko cena. Jak na grę, którą no myśleliśmy, że nigdy nie wyjdzie, tak? Teraz chyba, no to teraz ten tytuł chyba całkowicie przejął Skull and Bones, chociaż podobno teraz jakaś beta chyba się zakończyła, ale no to są gry memy po prostu. Dying Light 2 co prawda się udała, na szczęście nie podzieliła tego samego losu co Duke Nukem Forever, kto pamięta, ten pamięta. Ten Dying Light stosunkowo się udał, natomiast najpierw i tak bym sobie chciała ograć jedynkę. Raz, żeby mieć porównanie między dwiema częściami, a dwa, że po prostu to też, ta jedynka to też jest tytuł, który mnie ciekawi. No i Dead Island 2. No i tutaj to samo, też bym przed dwójką chciała jeszcze ograć jedynkę. I chyba wydaje mi się, że i Dying Light 1 i Dead Island 1 ma Iwan, więc pewnie od niego bym sobie z konta Steama to zapożyczyła, bo my mamy to dzielenie kont. Amnesia The Bunker. Podobno bardzo dobra część Amnezji. Fajnie, że się podnieśli po poprzedniej części, która nawet nie pamiętam, jaki miała podtytuł, bo była tak słaba. Iwan tu przychodził na live, męczył się przeokrutnie. Ja się nie dziwię, bo Patrzenie na tą grę to jest męczenie, naprawdę. To bardzo jest smutne, do czego Amnezja została sprowadzona, jeśli chodzi o serię, szczególnie, że no pierwsza gra była czymś innowacyjnym, jeśli chodzi o strefę indie. Pewnie część z Was kojarzy, że Amnezja była bazowana na takim no, bardziej demie technologicznym niż grze, chociaż no miało to elementy gameplayu, Penumbrze. O, Mirage jest też na promocji. A ten Mirage, no mnie ciekawi, gadałam o tym super, mówi, że on sobie poleca, żebym sobie kupiła, tylko ja bym czekała na DLC, który mi wyjaśni, o co chodzi w <laughs> zakończeniu, bazując na tym, co on mówił. No i tak, jeśli chodzi o sprawy organizacyjne, to takim kolejnym rozdziałem w Pogadankach czy Fejsie będzie pokazanie Wam, nad czym pracuję. To znaczy, tutaj mam scenariusze na moje filmiki. Jak widzicie, część z nich jest już w jakiś sposób uzupełniona, co widać po rozmiarze. To są moje pomysły na filmiki i tak jak mówię, scenariusze, które będę sobie powolutku uzupełniać. Nie pokazuję Wam wszystkiego. Możecie tutaj zobaczyć folder jeszcze nie do pokazania, no bo nie można odkryć wszystkich swoich kart naraz. Więc tak, mamy tłumaczenie Icebergu z Until Dawn i to jest o tyle dla mnie interesujące, że znalazłam iceberg po angielsku na YouTubie stworzony przez gościa, który zajmuje się między innymi robieniem speedrunów z Until Dawn. To jest bardzo ciekawe, bo Until Dawn nie jawi się jako gra do speedrunowania, on to robi. Zrobiłam bardzo fajny iceberg i nie wiem jeszcze, jak to zrobię, bo ten iceberg jego jest stosunkowo długi, znaczy stosunkowo długi. Jak na icebergi to jest krótki, bo niektóre trwają po kilka, kilkanaście godzin nawet. Widziałam takie. Jego trwa około godziny. Natomiast to, co dla mnie jest najbardziej interesujące, to to, co jest na dole tego iceberga, ponieważ tam udostępnione są nagrania z wersji wczesnych Until Dawn. I może myślicie, że chodzi mi o na przykład ten zwiastun, który był prezentowany tam chyba bodajże jeszcze na E3, ale mi chodzi o to, jak ten Until Dawn wyglądał na samym, samiutkim początku, kiedy dopiero ta gra była wymyślana i kiedy ona nie miała być takim interaktywnym filmem. Ona miała być bardziej takim survivor horrorem, z kamerą bodajże nawet zafiksowaną po prostu w jednym miejscu, ale Resident Evil. Tak to miało bardziej wyglądać. I jest to dla mnie ciekawe, bo wydaje mi się, że jest to coś, o czym bardzo mało osób wie. Ja skontaktowałam się z tym twórcą. Odpisał mi, że nie ma problemu, żebym zrobiła na przykład polskie tłumaczenie, mogę się z nim skontaktować przez Discorda, jeśli potrzebuję też pomocy od niego. I myślałam nawet o czymś takim, nie tyle, żeby tłumaczyć całość nawet iceberga, ale skupić się właśnie na tych ostatnich warstwach, gdzie są te takie no, tak jak mówię, najciekawsze, najbardziej właśnie rozbudowane wątki pod względem genezy Until Dawn i przy okazji właśnie skontaktować się z twórcą i to z nim też umówić w ogóle. To jest dla mnie takie właśnie wyjątkowo ciekawe. Mamy Wolfenstein, ponieważ niedawno skończyłam New Order i o tym też robię scenariusz. Mamy uczenie się grania w Dark Souls i uczenie się grania właśnie w gry samochodowe. To może być ciekawe, bo wiecie, że ja jestem tak niezbyt ogarnięta <laughs> w te tytuły. Taką podserią wydaje mi się, że byłaby historyczna moda w Civilization 6, no bo wiecie, na coś zrobiłam tego magistra z historii, więc niech mi się przyda przynajmniej do YouTube'a. <laughs> Nie no, ale tak na poważnie to wydaje mi się, że to mogłoby być akurat spoko, też byście się czegoś dowiedzieli i też bym chciała to podać w takiej strawnej formie, faktycznie, żeby to było takie dydaktyczno po prostu słuchalne, a nie dydaktyczno-asłuchalne. Prawdziwa inspiracja dla RE. I to jest filmik, który mimo, że scenariusz ma numerek 11, to wydaje mi się, że zobaczycie ten filmik najszybciej. Dlaczego? Bo ja bym chciała go... Aha, tylko teraz jest kwestia. Bo chciałam wam powiedzieć, że chciałam ten filmik wypuścić w styczniu, przed premierą najnowszego Alone in the Dark, bo miał wyjść w styczniu. A i tak to była data przeniesiona, ale datę przenieśli ponownie na marzec. Więc teraz kwestia jest taka, że ja to dopiero pewnie w marcu puszczę ten filmik właśnie przed premierą gry. Ale to jest film, który scenariusz mam już praktycznie skończony i jestem z niego bardzo zadowolona. Dlaczego? Nie chcę zdradzać? Dowiecie się, jak obejrzycie film. Czy Zmierzch posiada dobre elementy? I to może być ciekawe, bo faktycznie powiem sobie o tym, czy filmy posiadają dobre elementy. W filmie widziałam wszystkie książki, czytałam dwie ostatnie. To było ciekawe doświadczenie. Ja myślę, że kolejnym takim równie ciekawym może być Zagraj w tą świnkę. Będzie filmik o Wesie Cravenie na pewno, bo to jest jeden z moich ulubionych reżyserów, nie tylko horrorów, ale w ogóle i wydaje mi się, że mam na niego fajny koncept już nawet. To jest o tyle ciekawe, że właśnie, czemu ja tego nie zaznaczam, nie zaznaczam filmiku, o którym właśnie mówię. To będzie o tyle ciekawe, bo to jest mój pomysł na serię z supem i to nie jest przypadek, że wcześniej Wam poleciłam Hydrę w sweterku. To jest kanał, którym chciałabym się między innymi właśnie inspirować przy okazji, jak będziemy robić sobie te pogadanki z supem. Myślę właśnie o takich stosunkowo krótkich pogadankach, chociaż no, znając nas, my możemy się rozgadać, ale o takich stosunkowo właśnie krótkich, żeby to były takie różne przemyślenia dotyczące różnych dzieł sztuki. Z Subem o tyle to fajnie widzę, że oprócz tego, że po prostu mamy chemię między sobą, to on ma właściwie ku temu wykształcenie, a dla mnie na przykład ta seria byłaby bodźcem ku temu, żeby się dokształcać właśnie od strony technicznej, informacyjnej. Szczególnie oprócz właśnie Hydry to jeszcze jeden kanał mi przychodzi na myśl, który też polega właśnie na tym, on się nazywa Smart History i on też polega na tym, że spotkają się dwie osoby i prowadzą taki króciutki właśnie dialog dotyczący konkretnego dzieła. I tak to sobie mniej więcej wyobrażam. No na pewno to byłoby, wiecie, z jakimś takim naszym twistem, no bo po prostu z naszymi osobowościami, ale wydaje mi się, że to może być taki ciekawy eksperyment. No tutaj jest Pogadanka przy Fejsie, którą właśnie nagrywam, gdzie zgromadziłam sobie rzeczy, o których chcę pogadać. Rodzeństwo w cieniu. Spróbujcie odszyfrować inicjały, może Wam się uda. To będzie filmik bardziej o zabarwieniu historycznym. Słynny obraz w grach renesans, to ostatnio na to wpadłam, bo okazuje się, że gry odwzorowały dość sporo obrazów właśnie renesansowych, czy do nich nawiązywały i to też może być całkiem interesujące. Ashley z Mass Effecta, no wydaje mi się, że czas troszkę na jej rehabilitację, bo to jest faktycznie taka postać dość ciekawa pod względem tego, jak też fani ją interpretują, czy osoby, które nawet gdzieś tam kojarzą Mass Effect, właśnie powtarzają, że o, tam kto tam Ashley ratuje, wszyscy ratują Kaidena, a mi się właśnie wydaje, że ratowanie Ashley ma więcej sensu z takiego narracyjnego punktu niż ratowanie Kaidena, ale to sobie zobaczymy. Wideo o Silent Hillu trójce, wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawy i mam bardzo fajne inspiracje właśnie na ten filmik od innych twórców i twórczyń na YouTubie. Jest jeszcze taki pomysł w mojej głowie na teleturniej, żeby robić od czasu do czasu. Chciałam zrobić taki teleturniej, coś wiecie, coś pokroju teleturnieju od Kacpira. Myślałam o czymś takim, żeby było na przykład trzech uczestników, żeby co rundę zmieniały się troszkę zasady, żeby temat był z góry obrany, czyli na przykład dajmy na to retro gry. I tutaj ustalamy sobie, że jaki jest zakres tego retro. Coś takiego sobie właśnie wymyślić, też na przykład dać playlistę uczestnikom, żeby mogli się do tego przygotować i na przykład mieć całą jedną rundę właśnie opartą na pytania nawiązujące do filmików z tej playlisty. Mi się wydaje, że coś takiego mogłoby być całkiem ciekawego. Jeśli mielibyście ochotę wziąć udział w tym teleturnieju, to dawajcie znać. Wydaje mi się, że to mogłoby być interesujące. I jeszcze na koniec chciałabym Wam serdecznie polecić wpłacenie na zbiórkę, jeśli macie ku temu sposobność. Natomiast wchodząc w link, to bardzo Was proszę o zapoznanie się z opisem danej zbiórki i o świadomą pomoc, żebyście nie wpłacili tylko dlatego, że ja Wam mówię, tylko żeby to wyszło faktycznie od Was i z Waszego serca, bo wydaje mi się, że fajnie jest pomagać, jeszcze fajniej jest pomagać świadomie i zgodnie z naszą moralnością, a nie dlatego, że nie wiem, myślimy, że nie wiem, tak wypada, albo dlatego, że ktoś nam każe. Wydaje mi się, że to jest też bardzo istotne, także link do tego macie też w opisie, gdzie możecie się zapoznać, co, gdzie i jak. Do tego serdecznie Was zachęcam, żeby podjąć świadomą decyzję. Natomiast kończę ten odcinek. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście do końca i życzę Wam wesołych świąt, moi kochani. Bądźcie zdrowi, spędźcie ten czas z dala od problemów. Zjedzcie coś dobrego, smacznego karpia życzę, bądź wszelkich też innych potraw, które będziecie spożywać i niech ten czas będzie dla Was czasem takiej naprawdę szczerej radości. Trzymajcie się, cześć.
Prima donna girl, fill the void up with celluloid. Take a picture.